Myślicie, że samobójstwa tak rzadko się zdarzają? Tego razu rozmawiałam z panem prokuratorem i on się mnie pyta, a pani gdzie mieszka? A ja mówię do niego, no tam, gdzie co tydzień ludzie odbierają sobie życie. A on do mnie, no pani mieszka na ulicy Piłsudskiego. Takie oczy zrobiłam.
Cześć, mam na imię Ewelina. Jeśli jest ci ciężko w tym momencie w życiu i masz takie myśli, proszę ciebie, wysłuchaj ten film do końca.
Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że myślałeś, że twoje życie już nie ma dalej sensu i że po co to dalej ciągnąć? Ja też tak miałam. Więc jeśli czujesz się na rozdrożu albo wydaje ci się, że jesteś w biegu jakichś wydarzeń, które kompletnie cię przerosły, posłuchaj tego filmiku do samego końca. Natarczywe, czarne myśli. Po co ja tu jestem? Jaki jest tego sens? Nikt mnie nie kocha. Zasługuję na to, na co zasługuję. Tak właśnie było. Zostawił mnie chłopak i wtedy mój świat się załamał. W moim przypadku nie było żadnej próby samobójczej, ale były takie myśli. A od myśli zawsze się zaczyna. I jak łatwo jest wywnioskować, z racji, że tu jestem, moja historia zakończyła się dobrze. Natomiast moich przyjaciół, wielu przyjaciół, niestety nie. Ten filmik, który dotyczy ludzi w różnym wieku, bo może to być osoba, która ma 15 lat, dla której pokłócenie się ze znajomymi może być wielką tragedią. Może to być osoba, co ma 35 lat, gdzie właśnie rozstała się z partnerem, została może sama z dziećmi, albo została zdradzona, a może być to osoba 60-letnia, która przez całe życie była sama i nie ma już siły iść dalej w tej samotności. Myślicie, że samobójstwa tak rzadko się zdarzają? W samym moim bloku były co najmniej 3 samobójstwa. Na moim osiedlu co najmniej 20. W samym moim bloku były co najmniej 3 samobójstwa. Na moim osiedlu co najmniej 20. A osób, które odebrały sobie życie, znam chyba ponad 20. Tego razu rozmawiałam z panem prokuratorem i on się mnie pyta, a pani gdzie mieszka? A ja mówię do niego, no tam, gdzie co tydzień ludzie odbierają sobie życie. A on do mnie, no pani mieszka na ulicy Piłsudskiego. Pamiętam takiego chłopaka, Romka. Mieszkał ulicę dalej. Miał wtedy 17 lat. 16-17 lat. Bardzo sympatyczny chłopak. Wesoły, uśmiechnięty. Ale za tą jego maską uśmiechniętą musiała się wydarzać wielka tragedia, bo nikt się nie spodziewał, a Romek się po prostu powiesił. Znam też rodziny, gdzie depresja spowodowała, że osoby popełniały samobójstwa z pokolenia na pokolenie.
Jeśli natomiast statystycznie popatrzymy, to jest większość mężczyzn, którzy popełniają samobójstwa, niż kobiety. Te powiedzenie chłopaki nie płaczą, musisz być twardy, nie bądź babą, zrobiło tak bardzo dużo złego. Ale wracając do mnie, pamiętam dokładnie ten moment, gdzie te myśli się kłębiły. Gdzie jakiś głos w środku mi mówił, to już nie ma sensu, to już nie ma sensu, to już jest koniec. I tylko jakaś niewidzialna ręka spowodowała, że nie przekroczyłam tej granicy. Pamiętam, pojechałam w góry na obóz sportowy i nagle życie zaczęło nabierać innych kolorów. Chciałam żyć. Chciałam znowu żyć. Nie wiem, kto mi pomógł, ale dałam sobie tą szansę, czy dostałam tą szansę. I potem jeszcze wiele razy się zakochałam, czy to w jakiejś osobie, potem zakochałam się w górach, zakochałam się w wspinaczce sportowej, zakochałam się w wspinaczce lodowej. Gdyby mnie nie było, nie mogłabym już nigdy doświadczać tego, co daje nam życie. To, co przeżyłam potem, mogę powiedzieć, że przeżyłam 1000 żyć. Często ludzie mi mówią, Ewelina, chciałbym mieć twoje życie. Pomyślcie sobie, a ja je chciałam oddać, wyrzucić, jak kartkę papieru do kosza. Dzisiaj wiem, jak to jest trzymać skałkę wielkości paznokcia jedną ręką, trzymać również nogi na takiej samej malutkiej wypustce i być na ścianie górskiej, która ma 500 metrów. I pod nogami mieć otchłań i być panem tej sytuacji i mieć to wszystko pod kontrolą i czuć, że się żyje. Przedwczoraj natomiast miałam bardzo długi bieg na 94 kilometry. Gdybym wtedy podjęła inną decyzję, nigdy bym nie doświadczyła, czego człowiek, nasz umysł, nasze ciało jest w stanie doświadczyć, wytrzymać. Dziś wiem, że jesteśmy tu po to, żeby doświadczać, że każda sytuacja, która nam się przytrafia, która wydaje nam się, że jest nie do pokonania, to jest jak następny krok do przejścia na następny poziom tej gry zwanej życiem. I ja tak właśnie to odbieram, że jest coś trudnego, okej, czyli idziemy w next level. Jeśli się nie zatrzymamy, idziemy w next level. Dlatego jeśli
Zdarza się Wam mieć takie myśli, zróbcie sobie taką listę, czego chciałbym jeszcze doświadczyć, co sprawiłoby, że moje serce zacznie bić. Nasze serce nie musi bić do osoby. Nasze serce musi bić do życia. Nasze serce, nasze bicie serca to jest życie, a życie to jest wszystko, co nas otacza. I nie rezygnujcie z tego życia, bo tak bardzo możecie dużo jeszcze doświadczyć dobrego, bawić się tym życiem, podróżować. Może was spotkać jeszcze największa miłość waszego życia. Możecie zrobić karierę. Możecie, to co się wam dzisiaj wydarza, może być początkiem czegoś nowego i idźcie w to nieznane. I ja zawsze uważam, że nasze życie jest takim procesem, gdzie w pewnym momencie pojawia się taka czarny przewodnik. Czarny przewodnik to jest takie właśnie wydarzenie, gdzie chce, żebyśmy po prostu się poddali. I on po prostu, jakby powiedzieć, sprawdza nas. Jeśli przejdziemy, nie poddamy się, pójdziemy dalej, to właśnie wchodzimy na następny level. Widzisz? Tak naprawdę wszystko, co nam się przytrafia, może być dobre, a może być niedobre. Tylko dając czasu czas, jesteśmy w stanie zrozumieć sens tych wydarzeń. Pamiętaj, że cokolwiek nie przytrafiło ci się i nie przytrafia ci się w tym momencie, pamiętaj, że jest to jakby wchodzenie na następny level. Patrz na to z tej perspektywy, że idziemy dalej. A co będzie za chwilę? Co się wydarzy? Wiesz, w buddyzmie jest taka koncepcja, że nic nie trwa wiecznie. Ból nie może trwać wiecznie. Tak jak radość nie może trwać wiecznie. Jest to koncepcja zmienności. Jak to się też często mówi, tylko zmiana jest niezmienna. Kiedy jest mi źle, a bywa też, że i teraz czasami jest źle, to też dzięki medytacji i buddyzmowi nauczyłam się czerpać z tej koncepcji. Posłuchaj, czy w tym momencie czuję ból? Jak w tym momencie jestem, teraz, obecnie? Nie, nie. Czuję ból, jak zacznę myśleć. Czuję ból, jak zacznę się oceniać, jak zacznę oceniać sytuację, jak zacznę myśleć o konsekwencjach, jak zacznę sobie wymyślać moje najtragiczniejsze wersje w mojej myśli, wtedy zacznę cierpieć. W tym momencie? Teraz nie. Więc jeśli jest tak ciężko, pomyśl sobie w tym momencie, w tej sekundzie, co czuję? Czy czuję ból?
I cały czas tak myślę, że nie, nie czuję, w tym momencie nie czuję, nie czuję, nie czuję, idę dalej. Życie jest tak zaskakujące, życie jest taką piękną lekcją, gdzie codziennie możemy czegoś się nauczyć. I tobie też życzę, żebyś mógł odrabiać twoje lekcje życiowe i żebyś mógł cieszyć się procesem. Bardzo takim fajnym narzędziem, właściwie coachingowym, jest zadawanie sobie pytań. I na przykład zadaj sobie pytanie, co mógłbym albo mogłabym jeszcze zrobić w życiu, co kiedyś myślałam, że to byłaby naprawdę coś pięknego. Bo tak ważne jest skupienie się na energii nie braku, czego nam brakuje, czego nie mamy, ale na energii obfitości. Co ten świat może nam jeszcze dać? Pomyśl sobie, co mógłbyś wytargać z tego życia? Jakie doświadczenie mógłbyś jeszcze doświadczyć w tym życiu? Czego jeszcze nie zrobiłeś? Na przykład możesz pojechać do Tajlandii, możesz doświadczyć pięknych, piaszczystych plaż, możesz polecieć na Fuerteventura i na przykład zapasjonować się pływaniem na desce surfingowej. Możesz wziąć rower i przejechać całą Polskę, spać w namiocie, możesz na tym rowerze przejechać cały świat. Popatrz na swoje talenty. Każdy z nas ma jakiś talent. Popatrz na twoje talenty, wejdź w twoje talenty i pomyśl sobie, co możesz dać światu. Każdy z nas ma jakiś talent i potrzebujemy ludzi z talentami. Jeśli jesteś osobą wrażliwą, my potrzebujemy tej wrażliwości dzisiaj. Potrzebujemy wrażliwości, potrzebujemy twojego talentu. Zrób sobie listę twoich talentów i daj światu ciebie, bo świat ciebie potrzebuje. Dziękuję ci, że tu byłeś. Zapraszam cię na pozostanie tu. Jeśli kiedyś miałeś taką sytuację, która wydawała ci się na przykład z pozoru bardzo zła, a potem okazało się, że jednak wcale tak nie było. Napisz tu w komentarzu taką informację dla innych, żeby inni mogli czerpać nadzieję z tych komentarzy, żeby wytworzyła się taka energia, że wszystko jest możliwe, że możemy iść dalej i że to jest naszym jakby obowiązkiem żyć, tak pełnią życia żyć i czerpać tego pięknego świata, który nam daje. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że tu byliście i do usłyszenia już niedługo.